Siemanko, siemanko, z tej strony Max na Maxa. To jest już kolejny odcinek, znowu kolejny odcinek z Lego Gwiezdne Wojny Przebudzenie Mocy. Mamy już trzy czerwone klocki. I dzisiaj już nie jesteśmy z moją siostrą. No. Więc powinno być już dobrze. Następna misja. Bardzo fajnie. Nie wiem jaka. Może, może ta? Może nie? Nie wiem.
Wyskakiwanie z wnętrza innego statku nie było jednak takie mądre.
No.
Będę musiał zrobić tu porządek. Idźcie sprawdzić przednie stanowisko konserwacyjne. Mamy tam jakiś dziwny ubytek mocy.
E, poczekajcie. Muszę wyłączyć kontrolerami. Dobra. Już jesteśmy na pełnym ekranie. Czemu nie mogę dodatków? Mamy, mamy razy dwa! Fajnie. Za milion. Za milion? A, ja nie mogę za milion. Za milion to ja sobie mogę kupić nie wiem kogo. Anakina Skywalkera. Jest, jest, jest już strasznie ciemno.
O, Majnoki.
O, Majnoki. E, poczekajcie. Czemu nie mogę Hana Solo? E, nie mogę Hana Solo. Jestem obrażony na tą grę. Ale oczywiście będę ją nagrywał. Jo!
Tak, teraz chyba wszystko w porządku. Co to było? Rozłączony przewód?
Niezupełnie.
Podczas skoku oberwał hipernapęd i trzeba go wyregulować. Dasz sobie z tym radę?
Nie! Kurczę. Poczekajcie. Cięcie. Dobrze, jesteśmy po cięciu. Musiałem coś zrobić. O. Mogę? Nie mogę się zamienić w Hana Solo. Muszę być Chewbaccą. No ale Chewie też dobry. Bo nie chcę być na pewno Rey. Siostra poprawia.
W skrzyniach jest zapas, gdyby był potrzebny.
Byle.
Super.
Nic dziwnego, że wszystko się tu ciągle rozpada.
Super detonatory są super. Bo to jest dodatek. Oczywiście.
Możesz wyregulować i podłączyć z powrotem napęd B B osiem?
Jo, ona mówi. Takie ale tak ru, rusza mówi. Rusza, rusza buzią. Takie ja, ona mówi! Ała, ała, ała.
O, działa. Dobra robota. Komputer nawigacyjny powinien być już sprawny. Możesz iść sprawdzić?
Ym, dobra. Mogę, mogę. Chociaż spróbuję. Chyba tutaj to jest. Co tutaj muszę? A. I'm a not. I... Takodana! Zamek Mas, ale fajnie. Lubię tą misję. Bo oglądałem na YouTube. Po co wy to... No, chyba wy tego nie czytacie. To ja to... Dlatego zawsze to pomijam. Może. Nie, myślę, że nie. Cztery minuty. O, o, o. Mm, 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 um, a, ma, ma, ma. Mam dziewiętnaście procent na tablecie. Mało, wiem, bo nagrywam z tableta, a nie z telefonu. Ała. Kurde, zapom- zapomniałem pominąć.
Więc ci nieźle.
Najwyższy porządek szuka mapy. Finn jest z ruchu oporu. Ja tylko zbieram złom.
Pokaż, co tam masz.
Trochę podgłośniłem.
Jest niekompletna. To tylko fragment. Odkąd Luke zniknął, wielu chciało go odszukać.
Czemu odszedł?
Szkolił nowe pokolenie rycerzy Jedi, ale jeden z uczniów się zbuntował i wszystko zniszczył.
Więc Jedi istnieją.
Moc Jedi. To wszystko. Tak. Tu wysiadamy.
Nie sądziłam, że w całej galaktyce może być tyle zieleni.
Chewie, zafunduj statkowi przegląd. Chcę się B A i trupowi oporu? Maska Nata to najlepsza szansa. Może się przydać.
Dobrze. Więc teraz Rey ma pistolet.
Solo, co my tu właściwie robimy?
Chcemy wsadzić droida na czysty statek.
Czysty?
Myślicie, że znaleźliśmy szczulik Sokoła przypadkiem? Skoro był na naszych skanerach, to najwyższy porządek też jest niedaleko.
Na pewno możemy jej ufać?
Spokojnie, prowadzi tę knajpę od tysiąca lat.
Dobra, dobrze. Y, on śpi i chyba musimy go obudzić, żeby nam otworzył drzwi.
Wygląda na to, że jakiś olbrzym blokuje drzwi. Mam go obudzić?
Jak chcesz. Zakładam, że ręce ci potem odrosną, nie?
E, ale ma to? Nie ma, ale głupio. Dobra.
Jej, mocno śpi.
On zawsze mocno śpi.
Nic tak nie budzi jak porządne chluśnięcie wodą w twarz.
No.
Wiesz, że do armatki wodnej potrzeba wody, prawda?
Rura jest uszkodzona. Musimy ją naprawić.
O. Eee, dobrze. A, już, już chyba wiem, co trzeba. Dzisiaj będą chyba tylko te... No, będą trzy odcinki. Bo z tej, z tamtej misji i z tej odcinki. No szybciej to niż, niż. Musiałem ziewnąć. Co, co to było? Może... Nie. Ja myślałam, ja myślałem, że to tak jak w Lego Hobbit. Dzięki. Że na przykład Król Elfów. To miał tak takiego fikołka robić. Dobra. Więc teraz już chyba będziemy mogli zrobić tą armatkę wodną.
Patrzcie, coś mi się zbugowało, że zawsze jak robię tak, to nie muszę tego robić, tylko od razu to mam. Zbugowało mi się coś. No i fajnie.
Wow! Tybemska walka to nie jest to.
Maz bywa trochę dziwna.
No.
Han Solo!
Cześć, Maz!
Chyba czegoś potrzebujesz. Desperacko.
Maz, chcę prosić, żebyś wysłała tego droida do Lei.
Nie. Już zbyt długo uciekasz przed tą konfrontacją. Jaką konfrontacją? Z ciemną stroną mocy. Przez całe wieki widziałam zło w jego najróżniejszych formach. Sithowie, Imperium, a dziś najwyższy porządek.
Z najwyższym porządkiem nie ma sensu walczyć. Nie wygramy. Wszyscy musimy uciekać.
Widzisz tych dwóch? W zamian za pracę podwiozą cię na zewnętrzne rubieże. Tam możesz zniknąć.
Nie jestem rebeliantem, ani bohaterem.
Finn!
No dobra, wiecie co? Ja chyba teraz skończę odcinek. No i zobaczymy się w następnym. No tak zrobię. Więc pa ludziska.